Kinga od kilku lat mieszkała w Paryżu. Miała 28 lat i była uzdolnioną architektką. To dlatego postanowiła przeprowadzić się do Francji. Pewnego dnia otrzymała telefonicznie propozycję pracy od jednej ze znanych firm zajmujących się architekturą i designem. Oferta była na tyle korzystna, że dziewczyna bez wahania postanowiła spróbować swoich sił za granicą. Kiedy wyjeżdżała, znała język tylko w stopniu komunikatywnym, ale po niespełna 2 latach opanowała go niemal perfekcyjnie. Pracodawca gwarantował jej dosyć duże mieszkanie w dzielnicy Montmartre, która jej zdaniem stanowiła synonim kameralnego luksusu, a do tego zapewniała błyskawiczny dojazd do firmy. Poza tym i tak większość czasu pracowała w domu, więc jeśli szybciej uporała się z obowiązkami, to miała wystarczająco dużo czasu, żeby spędzać całe godziny na spotkaniach ze znajomymi i rozrywkach. Pewnego dnia Polka znalazła w skrzynce na listy, obok zwyczajnych ulotek reklamowych, oryginalny, perfumowany list. Wewnątrz koperty znajdowało się zaproszenie na darmową stylizację włosów w nowo otwartym salonie fryzjerskim Coiffeurs de Paris. Nazwa wydała się dziewczynie tendencyjna i nazbyt pretensjonalna, ale mimo wszystko postanowiła skorzystać z jednorazowego biletu. Kinga często otrzymywała tego typu zaproszenia, ponieważ lubiła korzystać z usług różnych salonów kosmetycznych i fryzjerskich. W jej pracy wygląd odgrywał też mimo wszystko ważną rolę, dlatego zawsze starała się prezentować jak najbardziej modnie i profesjonalnie. Tym razem miała jednak jeszcze jeden powód, żeby odwiedzić fryzjera. Kinga na wieczór była umówiona na kolację z Konradem, przystojnym prawnikiem, którego poznała na jednym ze spotkań towarzyskich. Byli umówieni na godzinę 20 w jednej z ekskluzywnych restauracji, więc pomyślała, że nowa fryzura będzie czymś odpowiednim. Dziewczyna zerknęła na zegarek. Miała jeszcze 6 godzin wolnego. Na jej twarzy od razu pojawił się delikatny uśmiech. Umalowała się, przebrała i lekko podekscytowana wyszła z mieszkania. W ciągu dnia dzielnica była naprawdę urokliwa. Zabytkowe kamienice i kręte brukowane ciągnące się wzdłuż uliczki podkreślały wyjątkowy charakter tej części miasta oraz jej artystyczną genezę.
Kinga wiedziała, że XIX-wieczny Paryż, taki jaki znamy z romantycznych książek i filmów, zniknął już dawno temu, ale jeżeli któraś ze współczesnych dzielnic przypominała go choć trochę, była to właśnie Montmartre. Projektantka przeszła kilkaset metrów gwarną ulicą, na której kręciło się mnóstwo turystów kupujących pamiątkowe bibeloty od arabskich straganiarzy i skręciła w spokojną alejkę, która prowadziła prosto do jej celu. Minęła po drodze kilku miejscowych i zanim się spostrzegła, stała już przed profesjonalnie wyglądającym salonem z wielkim szyldem Coiffeurs de Paris. Nie czekając długo, weszła do środka. Wnętrze było nieskazitelne. Nowiutki sprzęt lśnił ułożony na stanowiskach, a świeżo wymyta podłoga odbijała światło niczym powierzchnia lustra. Gdy Kinga przekroczyła próg, natychmiast przywitała ją obsługa. Jedna z fryzjerek odwiesiła jej płaszcz na wieszak i zaprosiła do eleganckiego, skórzanego fotela. Dziewczyna rozsiadła się i podała fryzjerce otrzymane zaproszenie. Stylistka przeczytała je i zerknęła na koleżanki z pracy. Te przytaknęły porozumiewawczo i udały się na zaplecze. Kinga w tym czasie sięgnęła po leżący na stoliku katalog. Czym mogę pani służyć? Zapytała fryzjerka. Chciałabym skrócić troszeczkę moje włosy. Interesuje mnie delikatne cięcie typu undercut, takie jak to. Wskazała palcem pozycję z katalogu. Chętnie rozjaśniłabym też włosy w taki sposób jak na zdjęciu, dodała. Rozumiem, odparła fryzjerka, a z zaplecza wyszły jej koleżanki. Jedna z nich zamknęła drzwi salonu od wewnątrz, po czym obie podeszły do fotela, na którym siedziała Kinga. Niespodziewanie kobiety przykuły ją jednym szybkim ruchem do fotela. Nim Kinga zrozumiała, co się dzieje, na jej głowę zostało wylane olbrzymie wiadro kwasu. Włosy i skóra na jej twarzy zaczęły się topić, ale unieruchomiona dziewczyna, mimo prób uwolnienia się, nie była w stanie nic zrobić. Wtedy jedna z fryzjerek ubrała gumowe rękawiczki i odwróciła przymocowany do ziemi obrotowy fotel. Kinga spojrzała na nią. W oczach Polki dało się dostrzec przerażenie pomieszane z szokiem i brakiem zrozumienia całej sytuacji. Twarz stylistki była jednak nadal taka sama. Jej mimika i spojrzenie wcale się nie zmieniły.
Kobieta zaczęła uderzać Kingę pięścią, odrywając spalone kwasem kawałki skóry. Wyprowadzała cios za ciosem, masakrując jej zęby i mięśnie twarzy. W końcu dziewczyna zaczęła tracić przytomność. Nim jednak to się stało, inna fryzjerka podała jej zastrzyk z adrenaliną, który natychmiast przywrócił jej świadomość. Katowanie rozpoczęło się na nowo. Po prawie godzinie męczarni wycieńczona dziewczyna zwisała bezwładnie na krześle. Kiedy maltretowanie dobiegło końca, oszpecona twarz dziewczyny została chwycona za podbródek przez jedną z fryzjerek, a wzrok Kingi został nakierowany na niewielką kamerę znajdującą się w rogu pomieszczenia. W wygodnych fotelach przed ekranem olbrzymiego telewizora siedziała grupa elegancko ubranych mężczyzn. Kiedy seans tortur zakończył się, zaczęli wstawać kolejno z miejsc i wychodzić z sali, zostawiając na srebrnej tacy leżącej na półce przy drzwiach grube pliki z pieniędzmi. Tylko jeden widz pozostał na miejscu. Po krótkiej chwili inny, starszy mężczyzna podszedł do niego i położył mu rękę na ramieniu. I jak się panu podobał seans, panie mecenasie? Jak zwykle wspaniały, odparł tamten, wyjmując jedną rękę ze spodni, a drugą podając starszemu panu plik banknotów. Kiedy wychodził, spojrzał jeszcze raz na ekran, by ujrzeć ostatnie chwile Kingi. Ludzie zwykli dzielić sytuacje na zwyczajne i takie, w których jest coś nienaturalnego, na bezpieczne i groźne, niedzielne wyjście do sklepu i rabunek w ciemnej uliczce na obrzeżach miasta. Co jednak, jeśli normalna, codzienna sytuacja tylko pozornie wydaje się niegroźna i spokojna? Co, jeżeli za odprężającą czynnością skrywa się zagrożenie? To proste. Nie będziecie na to gotowi.